Test. Który z nas pierwszy dojedzie do parkingu przy pomniku.
Dobra, jeszcze raz. Czekaj, jeszcze muszę ułożyć gadkę jakąś, nie?
Ale tam gadaj.
Z kolegą przetestujemy, jak jeździ się przez zakorkowany Olsztyn. Wojtek pojedzie...
Ulicą Grunwald, Wojska Polskiego i 1 Maja do pomnika tak zwanych Szubienic.
Ja natomiast spróbuję pojechać trochę naokoło ulicą Limanowskiego, Kościuszki, również pod pomnik z szubienicami. Startujemy pod CEIK przy ulicy Parkowej.
Trafiamy na czerwone światło przy przejściu na wysokości teatru. Nie czeka, wysiada. Mija 12 minuta naszej podróży na wysokości Centrum Handlowego Alfa. Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Ja czy mój kolega.
Startując z ulicy Parkowej, jechałem ulicą Limanowskiego, Kościuszki, no i zgodnie z przewidywaniami dojechałem na miejsce pierwsze. Różnica nie była jednak duża, bo Wojtek przyjechał na miejsce pod Urząd Marszałkowski 4 minuty po mnie. Korki chyba nie są jednak tak straszne.
Wszystko ze względu na pociąg. Czekaliśmy na przejeździe około 7-8 minut.